Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku dwa tematy. Dwa tematy, które są też taką podstawą do głębszej refleksji. Po pierwsze, temat tych kontenerów pełnych broni i amunicji, które zostały znalezione na Podkarpaciu w pobliżu granicy z Ukrainą. Jak to się dzieje, że przez kilka tygodni bez żadnego nadzoru, bez żadnego dozoru takie kontenery były składowane na terenie państwa polskiego? Już wiemy z komunikatów Ministerstwa Obrony Narodowej, że nie jest to sprzęt należący do Wojska Polskiego. Tym bardziej powinno to wywołać lawinę pytań o poziom bezpieczeństwa wewnętrznego państwa polskiego, zwłaszcza w sytuacji takiej geostrategicznej, w której się znajdujemy. I wreszcie temat drugi to jest temat, który został poruszony przez agencję Bloomberga, a mianowicie jasna informacja: Stany Zjednoczone nie roztoczą parasola powietrznego nad ewentualnymi siłami wysłanymi przez koalicję chętnych na Ukrainę, siłami wojskowymi. No i to jest bardzo istotne potwierdzenie tego zmieniającego się wektora geostrategicznego Stanów Zjednoczonych. I w tym momencie no nie sposób oczywiście też nie zadać pytania, jak to się dzieje, że w Polsce przez ostatnie lata nikt publicznie z poważnych ośrodków analitycznych państwa polskiego, z decydentów państwa polskiego w ogóle nie rozważał scenariuszy, w których Ukraina przegra wojnę. I to jest niestety pokazanie, jak bardzo nisko upadła kultura strategiczna w państwie polskim. A jeżeli już byśmy przyjęli, jeżeli by w ogóle ktokolwiek z decydentów czy ośrodków rządowych przyjął taki scenariusz, że Ukraina przegrywa wojnę, to nikt nie pokusił się o scenariusze ewentualnościowe takich wydarzeń dla państwa polskiego. Nikt nie zakłada, że na przykład może dojść do zmiany sojuszy przez Ukrainę. To jest rzecz niezwykle istotna z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa polskiego. Oczywiście takie dyskusje, takie głosy pojawiają się, ale poza mainstreamem, poza głównym nurtem debaty publicznej w Polsce. Niestety, i to z całą szkodą dla państwa polskiego, co potwierdzają takie wydarzenia jak zaginione miny przeciwpancerne, czy właśnie tych dziwnych 8 kontenerów na Podkarpaciu, a przecież to jeszcze nie koniec. Wojna na Ukrainie się nie zakończyła i nikt nie wie, jak się zakończy i z jakimi skutkami dla państwa polskiego. Dlatego tak ważne jest aby analizować, aby wypowiadać się w sposób nieskrępowany, bez cenzury, bez powielania matrycy odgórnej, która jak widzimy przez ostatnie lata była kompletnie błędna. To bezwarunkowe wspieranie Ukrainy było absolutnym błędem strategicznym. Zachęcam Państwa do subskrypcji mojego kanału, do naciśnięcia przycisku dzwonka, aby być na bieżąco. Zachęcam do wspierania kanału. Dziękuję za każdą postawioną kawę, dziękuję za wszystkie komentarze, zachęcam do nich, zachęcam do komentowania, lajkowania i udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzę do pierwszego tematu. 4 czerwca 2025 roku w polskich mediach pojawiła się informacja o tym, że znaleziono dziwne, tajemnicze kontenery na Podkarpaciu w pobliżu granicy z Ukrainą. Kontenery wypełnione bronią i amunicją niewiadomego pochodzenia. Jako pierwsza tę informację podała Telewizja Republika, potem dołączyły kolejne media. Oficjalny komunikat wydało także Ministerstwo Obrony Narodowej. To niezwykle niepokojąca informacja, że właściwie w sposób żaden niezakłócony, w sposób swobodny, bez żadnego dozoru w pobliżu granicy z Ukrainą przechowywanych było 8 kontenerów wypełnionych bronią i amunicją. No, tutaj mamy informację w domenie publicznej oczywiście, że służby prowadzą na szeroką skalę zakrojone śledztwo w tej sprawie. Zaangażowane są i Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, i Centralne Biuro Śledcze Policji, i Służba Kontrwywiadu Wojskowego, i Żandarmeria Wojskowa. Nadzór ma nad tym i prokuratura, i Ministerstwo Spraw Wewnętrznych. No, warto też wspomnieć o tym, że oficjalny komunikat wydało Ministerstwo Obrony Narodowej i możemy w tym komunikacie przeczytać, to jest cytat: znalezione w miejscowości Laszki na Podkarpaciu kontenery z amunicją i bronią nie są własnością Wojska Polskiego. Odpowiednie służby zabezpieczają miejsce i sprzęt. W tej sprawie należy kontaktować się z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji lub Prokuraturą Okręgową w Przemyślu. Koniec cytatu. No, mamy do czynienia z sytuacją bardzo nietypową, dziwną. Tych 8 kontenerów z bronią i amunicją miało być składowanych na terenie cywilnego aeroklubu ziemi jarosławskiej, właśnie w podkarpackiej miejscowości Laszki. No i to jest niezwykle dziwna sytuacja. Sam magazyn nie był nadzorowany, co jest ogromnym skandalem. Pytanie w ogóle, czyja jest ta broń, dokąd miała być transportowana. Pojawiło się mnóstwo niedopowiedzeń, pojawiło się mnóstwo różnych spekulacji w mediach społecznościowych, od takich można powiedzieć, opinii, że był to sprzęt, który miał być wysłany na Ukrainę, aż po różnego rodzaju przypuszczenia, różnego rodzaju hipotezy, że być może istniała groźba jakiejś dywersji i sabotażu na terenie państwa polskiego. Pojawiły się i takie spekulacje, że być może była przygotowana jakaś prowokacja, być może nawet pod obcą flagą. No, sytuacja bardzo, ale to bardzo niebezpieczna i pojawia się to wszystko w przestrzeni informacyjnej kilka dni po ataku dronów z kontenerów na rosyjskie lotniska wojskowe. To pokazuje, jak dziś łatwo jest ukryć sprzęt wojskowy, amunicję, drony oczywiście także, właśnie w kontenerach. Kontenerach, których jest cała masa na całym świecie i bez żadnego problemu można taki kontener przetransportować drogą lotniczą, transportem kolejowym, drogowym czy drogą morską oczywiście. To pokazuje, jak bardzo państwo polskie jest nieprzygotowane na współczesne wyzwania bezpieczeństwa. To pokazuje także, jak bardzo Polska jest nieprzygotowana na to właściwie, do czego politycy próbują społeczeństwo przygotować. No bo przecież te wszystkie rozmowy o koalicji chętnych, te wszystkie rozmowy o koalicji E4, o jakieś fantazjowanie o dalszym wspieraniu Ukrainy, o jakimś ewentualnym kontyngencie Wojska Polskiego na Ukrainie w ramach jakiejś koalicji sojuszniczej, to są wszystko mrzonki, to są wszystko iluzje mające dawać Polakom bezpieczeństwo. To wręcz odwrotnie, to pokazuje, że te wszystkie słowa o wdeptywaniu Putina w ziemię, oczywiście tutaj odnoszę się do marszałka Sejmu Szymona Hołowni i te wszystkie, powiedziałbym, te potrząsania szabelką w stronę Rosji pokazują, że mamy do czynienia z kompletnie nieodpowiedzialnymi politykami. Ale to nie jest przecież pierwszy incydent związany z kwestiami bezpieczeństwa, bo oczywiście można wspomnieć o tragedii w Przewodowie, o rakiecie pod Bydgoszczą, ale daleko nie trzeba szukać, nie trzeba wracać tutaj do roku 2022, aby pokazać, że jest to problem permanentny braku bezpieczeństwa w Polsce. Wystarczy spojrzeć na to, co się wydarzyło w ubiegłym roku. Mam na myśli sytuację z 240 minami przeciwpancernymi, które nagle zniknęły podczas rozładunku w miejscowości Mosty. To było w lipcu 2024 roku. Miny odnalazły się po 10 dniach w wagonie przy magazynie IKEA w Orli. No, sytuacja kuriozalna, ale nie lepiej jest z ochroną chociażby składów amunicji.
i tego typu obiektów strategicznych, jeżeli chodzi o funkcjonowanie państwa polskiego. Do tego trzeba dodać, że Polska nie posiada własnej fabryki prochów wielobazowych, co jest kompletnym absurdem z punktu widzenia systemu obronnego państwa polskiego. O systemie obrony powietrznej czy o systemie obrony cywilnej nie ma co w ogóle mówić, bo to zostało zweryfikowane bardzo dobrze przez Najwyższą Izbę Kontroli. Zresztą jeżeli chodzi o system obrony powietrznej, to te incydenty, o których wspomniałem, czy ta tragedia w Przewodowie, czy rakieta pod Bydgoszczą też pokazała, jak wygląda ten system obrony powietrznej państwa polskiego, a w sytuacji realnej groźby użycia dronów z kontenerów, czy też masowego użycia dronów, czy to dronów FPV, czy innego rodzaju, dzisiaj trzeba jasno powiedzieć, że państwo polskie nie jest w stanie zabezpieczyć w 100% infrastruktury krytycznej państwa polskiego i to mówiąc najdelikatniej, jak tylko to potrafię. Materia jest oczywiście delikatna, bo to są kwestie bezpieczeństwa. Bardzo często, jeżeli chodzi o ochronę infrastruktury krytycznej, są to materiały niejawne w szczegółach dotyczące ochrony, ale już te wszystkie informacje w domenie publicznej każą stawiać liczne pytania o stopień bezpieczeństwa nas jako Polaków, a patrząc na nieodpowiedzialną politykę, jaką prowadzą decydenci III Rzeczpospolitej, bezwarunkowego wspierania Ukrainy, bez liczenia się z konsekwencjami, i to nie tylko na osi Warszawa-Mińsk czy Warszawa-Moskwa, ale także nie licząc się z możliwością zmiany sojuszy przez Ukrainę po zakończeniu tej wojny, no to pokazuje, w jak bardzo złej sytuacji Polska się dzisiaj znajduje, a no właściwie ze świecą szukać miejsca, gdzie można byłoby wysłuchać debaty na poziomie merytorycznej, gdzie ścierałyby się różne stanowiska, różne scenariusze. Mamy do czynienia z narzuconą odgórnie matrycą, jak ludzie mają myśleć, jak mają się zachowywać środowiska eksperckie, przyjmować jedną matrycę, tak jak powiedziałem, jeden szablon myślenia o stosunkach międzynarodowych, co jest szalenie niebezpieczne i szkodliwe dla państwa polskiego. Agencja Bloomberga 4 czerwca bieżącego roku poinformowała, że Stany Zjednoczone odmówiły zapewnienia powietrznej osłony dla sił wojskowych, które Wielka Brytania i Francja planują rozmieścić na Ukrainie po zawarciu rozejmu. No i to jest rzeczywiście bardzo interesująca informacja, która odnosi się także do różnego rodzaju planów wykorzystania Wojska Polskiego, bo takie plany pojawiły się. O tym powiedział emerytowany generał Keith Kellogg, specjalny wysłannik Donalda Trumpa na Ukrainę. To jest człowiek, który jeszcze przed rokowaniami w Stambule mówił o tym, że istnieje grupa E4. E4, czyli tak zwana koalicja chętnych. Odniósł się tutaj do tych tej, można powiedzieć, wyprawy do Kijowa, na czele której stali premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer, prezydent Francji Emmanuel Macron, kanclerz Niemiec Friedrich Merz i w której wziął udział także premier Polski Donald Tusk. Co prawda w innym wagonie jechał, ale no był obecny. Keith Kellogg powiedział, że istnieje taka opcja, że również Wojsko Polskie miałoby wystawić jakiś kontyngent takich sił, czy byśmy je nazwali rozjemczymi, pokojowymi, stabilizacyjnymi, czy jakkolwiek, to nie ma większego w tym momencie znaczenia. Byłyby to obce siły wojskowe na terytorium Ukrainy, które miałyby, no właśnie, patrząc przez pryzmat narracji brytyjskiego premiera, zapewniać bezpieczeństwo Ukrainie. No, pomijam jakby kwestię zasadności tego wszystkiego i realności, patrząc na sprzeciw Rosji wobec tego typu planów, ale warto się rzeczywiście przyjrzeć temu, co napisała agencja Bloomberga, ponieważ to pokazuje, w którą stronę idzie wektor geostrategiczny Stanów Zjednoczonych. Ja już mówiłem od samego początku, że Donald Trump będzie patrzył na stosunki międzynarodowe przez pryzmat transakcji. Będzie patrzył na relacje międzynarodowe jako relacje, no, można powiedzieć, biznesowe. I co do tego nie ma żadnych wątpliwości, że priorytetem dla administracji 47. prezydenta Stanów Zjednoczonych jest rywalizacja z Chinami. To Chińska Republika Ludowa jest głównym rywalem Stanów Zjednoczonych, nie Federacja Rosyjska. Interesy amerykańskie od już kilkunastu lat są reorientowane w kierunku Indo-Pacyfiku. Ten słynny zwrot ku Azji, o którym mówiła Hillary Clinton, staje się faktem, a trzeba jeszcze powiedzieć, że Donald Trump uważa, że USA muszą pomagać Izraelowi i widać to wielkie wsparcie, jakie Waszyngton udziela Izraelowi w konfrontacji z, można powiedzieć, wrogami Izraela. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości, że największym dzisiaj wyzwaniem, czy też największym przeciwnikiem Izraela jest Islamska Republika Iranu i tutaj oczywiście trwają wielkie przygotowania do wojny. To jest też również tajemnica Poliszynela, wielokrotnie o tym mówiłem w podcaście geopolitycznym. To jest długofalowy proces, do którego się Izrael przygotowuje przy wsparciu oczywiście Stanów Zjednoczonych. Natomiast ten sygnał, jaki wysyła administracja Trumpa już po jego zaprzysiężeniu na kolejnego prezydenta, 47. prezydenta Stanów Zjednoczonych, czyli po 20 stycznia bieżącego roku, jest bardzo, ale to bardzo jasny. Amerykanie nie będą i nie traktują już priorytetowo Europy. To nie Europa, to nie Europa Wschodnia jest dzisiaj priorytetem dla Stanów Zjednoczonych. Donald Trump powiedział wprost, że konflikt na Ukrainie, że wojna na Ukrainie to nie jest jego problem, że to zaczął, można powiedzieć, podsycać udział amerykański w tej proxy war, jakby to powiedział Marco Rubio, szef amerykańskiej dyplomacji, no Joe Biden, że to jest problem administracji Bidena, a nie jego. Marco Rubio powiedział wprost, cytuję, to nie nasza wojna. To powiedział oficjalnie sekretarz stanu Stanów Zjednoczonych. Ta informacja ukazała się na stronie Departamentu Stanu Stanów Zjednoczonych. Informacja o tym, że jest to proxy war, że jest to wojna zastępcza między Stanami Zjednoczonymi, czy też szerzej NATO, a Rosją na terytorium państwa trzeciego, czyli w tym przypadku Ukrainy. No i to jest niezwykle, niezwykle ważne postawienie sprawy, że Amerykanie nie tylko nie wyślą swoich kontyngentów wojskowych na pomoc Ukrainie, no można by było powiedzieć, że w myśl ducha memorandum budapesztańskiego z 1994, skoro do tej pory od 2014 roku, ani od tej drugiej fazy wojny na Ukrainie od 2022 nie miało to miejsca, no to dlaczego miałoby teraz mieć miejsce? Dlaczego Trump miałby się zdecydować na wysłanie wojsk amerykańskich? To w dającej się przewidzieć perspektywie jest kompletnie nierealne. Ale co więcej, widać z tych wszystkich doniesień medialnych, że brytyjski premier Keir Starmer miał bardzo mocno nalegać na prezydenta Donalda Trumpa, aby przynajmniej zaangażował się, jeśli chodzi o parasol powietrzny. Przynajmniej jeśli chodzi o parasol powietrzny nad takimi siłami, no nazwijmy to umownie, bardzo umownie, stabilizacyjnymi na Ukrainie. I tutaj argumentacja Starmera miała być taka, że jest to zaangażowanie USA jest konieczne, aby powstrzymać Federację Rosyjską, powstrzymać Władimira Putina przed ewentualnym naruszeniem potencjalnego zawieszenia broni. Natomiast te zabiegi Wielkiej Brytanii i Francji kompletnie nic nie dały, jeżeli chodzi o zapewnienie tej osłony powietrznej, tego parasolu. Mówi się tak, że ten parasol miałby być właśnie w myśl Londynu i Paryża rozciągnięty nad kontyngentami brytyjskim i francuskim. Natomiast też widać, że tutaj nie ma żadnego pozytywnego, powiedziałbym, takiego odzewu ze strony administracji Trumpa. Obecnie widać, że zrezygnowano już z próby takiego wymuszenia na stronie amerykańskiej tego parasola powietrznego. Mówi się o wsparciu wywiadowczym i monitorowaniu właśnie granicy ukraińskiej. Natomiast no, moim zdaniem to jest kompletna mrzonka, aby Amerykanie mieli interweniować zbrojnie w sytuacji, kiedy doszłoby do jakiegoś kontaktu ogniowego między wojskami brytyjskimi a rosyjskimi, czy wojskami francuskimi a rosyjskiego. Jest to w ogóle moim zdaniem kompletnie mało prawdopodobne, aby ktokolwiek udzielił takiej gwarancji ze strony Stanów Zjednoczonych. Co więcej, też warto to powiedzieć, że strona francuska i brytyjska oczekiwała takich gwarancji na piśmie od prezydenta Donalda Trumpa, natomiast no, to jest naiwność, to w tym patrząc na obecną sytuację geostrategiczną strategiczną na świecie.
Co ciekawe, brytyjski Times już poinformował, że Wielka Brytania rozważa rezygnację z planów wysłania tysięcy żołnierzy na terytorium Ukrainy. Podkreśla brytyjski dziennik, że ryzyko jest bardzo duże, a siły są niewystarczające, że podkreśla, że siły wojska lądowe Wielkiej Brytanii są po prostu słabe. Natomiast mówi się o tym, że Europa jako całość miałaby dzisiaj trudność z wystawieniem 25 tysięcy żołnierzy, ponieważ armie europejskie są niedostatecznie ukadrowione i są mocno niedofinansowane, natomiast ryzyko wciągnięcia w wojnę z Rosją jest bardzo duże. Takie ryzyko pociągałoby ze sobą szereg niebezpieczeństw związanych także z głęboką dywersją, sabotażem w takich państwach. Patrząc na to, jakie są dzisiaj możliwości z wykorzystaniem dronów, cywilnych kontenerów i tak dalej, i tak dalej. No myślę, że mało które państwo europejskie dzisiaj zdecydowałoby się na taki krok. To zresztą też pokazuje słabość dzisiaj europejskich sojuszników Stanów Zjednoczonych, którzy bez parasola tego powietrznego czy parasola nuklearnego Stanów Zjednoczonych no właściwie niewiele znaczą w sensie takim czysto geostrategicznym. Więc te wszystkie właśnie zabiegi o dofinansowanie, ten program SAFE, kredyty na przemysł zbrojeniowy, te wszystkie zapewnienia Urszuli von der Leyen można potraktować w myśl tych słów Viktora Orbana jako pewien sposób, pewien pretekst na reorganizację funkcjonowania Unii Europejskiej, jej większą centralizację. Natomiast do tego, aby uzyskać jakąkolwiek autonomię strategiczną, że tak przywołam tutaj Emmanuela Macrona, to jest jeszcze droga bardzo, ale to bardzo daleka. Ja bym przestrzegał polityków w Polsce, decydentów w Warszawie przed jakimikolwiek takimi działaniami wyrywnymi, powiedziałbym nadgorliwymi, które miałyby pokazywać Polskę idącą w jakiejś awangardzie w tym zakresie. To idzie absolutnie w poprzek polskiej racji stanu. Pamiętajmy, wojna na Ukrainie to nie nasza wojna. Polska powinna się od tej wojny trzymać jak najdalej. Polska powinna zaprzestać wspierania militarnego Ukrainy. Polska powinna podjąć wszelkie możliwe środki, aby przyłączyć się do mediacji i jak najszybciej włączyć się w proces zakończenia tej wojny i doprowadzić do możliwości repatriacji obywateli Ukrainy, którzy oczywiście tymczasowo zamieszkują terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Imigranci ukraińscy z Polski powinni mieć możliwość powrotu po prostu do swojej ojczyzny. Dziękuję Państwu za uwagę.